To jest twoja moda, to jest twój styl. Pomysłów 100 tysięcy, a każdy jak ze snu. Minnie and you.
Cześć dziewczyny! Dziś odwiedza mnie kuzynka Anna. Podobają jej się litery, które mam w swoim pokoju. Postanowiłam ułożyć z nich słowo love i w ten sposób ją przywitać. Zobaczcie, jak łatwo zrobić takie litery. Przygotujcie. Litery i szablony Minnie ściągnięte ze strony internetowej. Piankę Ewa czerwoną i czarną, klejącą folię, klej w sztyfcie, ołówek i nożyczki. Wycinamy litery ściągnięte z internetu. Kładziemy je na piance Ewa. Wybierzcie piankę w kolorze danej litery. Ponieważ ta litera jest czerwona, wybrałam czerwoną piankę. Ołówkiem zaznaczamy brzegi litery. I wycinamy. Do litery przyklejamy folię klejącą. I znowu wycinamy. Nałóżcie ostrożnie klej na piankę Ewa. I przyklejcie przygotowaną literę. Teraz mam już wszystkie litery. Wystarczy jeszcze dodać obrazki Minnie z internetu i przykleić je tam, gdzie nam się podoba. Super, prawda? Moja kuzynka będzie zachwycona. Takie litery możecie ułożyć w jakieś imię lub bardzo ważną wiadomość. Dekorowanie ścian literami jest teraz bardzo modne. Jak wiecie, możecie jeszcze raz zobaczyć, jak to się robi na naszym blogu Minnie and You. Do zobaczenia!